Tak naprawdę to nie pamiętam, ponieważ było to już bardzo dawno temu, czyli mógłbym powiedzieć, że jestem pacjentem zero albo coś w okolicy, ponieważ to była jeszcze dawna siedziba, więc to było na pewno kilkanaście lat temu, a wtedy, wtedy miałem problemy z lędźwiowym odcinkiem kręgosłupa, no i udało się to jeszcze wtedy w tamtej siedzibie właśnie wyleczyć na tyle, że już się nie skarżę. Teraz mam zupełnie innego <laughs> rodzaju problem, ponieważ mam problem z kolanem potenisowy. No i nie chodziłem, praktycznie tylko jakoś kuśtykałem ledwo, ledwo, a teraz chodzę, no to, ale terapia jest, terapia jest w toku. No, po pierwsze z pewnego zasiedzenia, <laughs> można by powiedzieć, i, i z sympatii, ale po drugie, że e, myślę, że tutaj e, generalnie terapeuci traktują człowieka szalenie, szalenie podmiotowo i nie leczą tylko y, stricte schorzenia, czyli kolana, stawu skokowego, kręgosłupa czy y, czegokolwiek, ale zajmują się człowiekiem ogólnie. No, patrzą na to, y, skąd to się bierze i to niekoniecznie musi być tylko uraz mechaniczny, a mogą być to zupełnie inne przyczyny. Między sobą się konsultują, rozmawiają ze sobą. Nie mówię, że się zaprzyjaźniają z pacjentem, ale są bardzo blisko niego i to jest chyba cenne, najbardziej cenne.